Yo, siemano wam wszystkim, ja jestem Kackraft, a to jest serwer mysg.pl i dzisiaj będziemy grać na BlitzSG. Od razu przy starcie mówię, że to nie będzie jakaś seria, która będzie co dwa dni będą odcinki, tylko to będzie po prostu taka seria, no czasem się pojawią takie odcinki. Dobra. Zdążę wybrać klasę? Zdążyłem, okej. Lecimy. O! Żelazna klata! O! Żelazna? O! Wuf, wuf, wuf. Uciekamy. Piszcie w komentarzach, bo mam do was pytanie takie. Czy można na MySG używać Better Sprinta? To nie jest żaden cheat, tylko w ustawieniach na wersji 1.7.2 można sobie ustawić na jakiś przycisk, taki Better Sprint jakby. No i ja sobie ustawiłem na F i teraz patrzcie. Nie mam sprinta, mam sprint. Idę sobie F, mam sprint. O, ile dużo, jak dużo bardziej. Jak dużo ich itemków mam. Coś czuję, że to wygram. Chociaż nie jestem dobry w biciu się, ale może coś się wykmini. Okej, siostra do mnie przyszła i musiałam coś powiedzieć dla niej. To było takie cięcie bez cięcia. <laughs> Po prostu włączyłam sobie mikrofon, żebyście nie słyszeli, co mówię. Diament! Co? Na moim teksturpaku nie ma diamentu? A, no tak, diamenta. No tak, przecież. Jeszcze pokażę żelaza! Czekajcie, zmieniam sobie szybko teksturpaka. Szybko, szybko, szybko. Bo... Okej. Jeszcze crafting. Tak, no nie. Kurde, myślałem, że da się zbagować. O, nic tu nie ma. Jakaś skrzynka. Ale fart, bo pobiegłem tam, gdzie inni nie pobiegli. O! Żelazne budki.
To biorę, to zostawię sobie już. Albo w ogóle zostawię jakieś nubskie itemy. Jak takie coś, to na przykład to zostawię. To, no. <gasps> Jakiś łuk mam, uderzenie 1. O, nie widziałem go. Okej, możemy iść na spawn. No nie, proszę tylko nie te cofki. No nie! Kurde. Moje odcinki na YouTube w ogóle są krótkie i będą, dopóki nie... Uhu! Dopóki nie będę miał jakiegoś innego programu do nagrywania. Bo na razie to mam Bandicama i nie mam premium, tylko mam... Znaczy nie mam kupionego, tylko mam takiego pirackiego i mogę tylko 10 minut nagrywać. Więc wiecie, a Jezu, jakieś klatki były. No, co to jest? To sobie wezmę. Okej, mam jeden level. Mogę sobie wykorzystać. Oczywiście bym wykorzystał na żelazny mieczek, ale nie mam patyczków. Jaki ja mam secik, jeśli ja to przegram jakąś walkę, no to nie wierzę w siebie. Dobra. Proszę nie sojusz, dobra. Muszę go obejść jakoś. Żeby mnie tu nie zobaczył. Okej, patrzy się tam. O nie, dobra, zauważył mnie. Kurde. Klepa, klepa. No nie! Diaksowy! Diamentowy miecz miała! Walona. Okej. Następna ręka. Ciekawe, czy się przywitają z YouTube.
Nie ma sojuszów. Nie ma sojuszów. Nie, nie, nie będziemy mieć sojuszu, nie możemy. Okej. Biegnę na tamtą skrzynkę. Tak, to są Steve, Steve bardziej nie ogary. Nie! No, w dupę morderza. Kurde. Kurde! Ja nie jestem ogarem i ty jakim nie ogar? O, chodź tu, kurde, chodź tu, chodź tu. Tak cię sfapię, że nigdy nie widziałeś takiego fapania. Chodź. Chodź tu, chodź. Bym, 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 bym. Bym, bym, nie, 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 nie. Dobra, dobra, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Przepraszam. Frajer. O, dzięki. O, frajer. W dupę ci podam, nawet. Ale idiota z niego. Przeżyję tą rękę. Myślałem, że już zginę. Przez moje głupstwo. To jest jeszcze O! Ile strzał! Teraz łuk by się mi przydał. O Jezu, co ja robię? Biegniemy do typka. Będę miał kilo. Nawet dwa pewnie. Albo w... Uhu, juhu. Dobra, klepa. O nie, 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 nie. Dobra. To było na tyle. Dziękuję. Dobra, ogar, ogar, Kasper. Ogar, ogar, ogar. Ogar. Dobra, sorry, sorry, bez hejtów. Zaczęło mnie odwalać. Przez to, że przegrałam. Z takim nubkiem przegrałam. Smutny jestem. Dobra, więc lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Nara!